Kamerzysta, ochłonąłeś już trochę?
No tak, no głupio mi w ogóle, że rzuciłem, bo nie przemyślałem tego. Rzucałem w niego, no ten kieliszek przeleciał, nie? No nie przemyślałem tego, że mogę trafić w kogoś innego.
No to musisz na pewno...
Nie przemyślałem tego, bardzo przepraszam za to. No kurwa chujowo się zachowałem, przepraszam za to.
Musisz po... Musisz popracować nad celnością.
Kurwa, no nie chciałem tego.
Podejdź do dziewczynki, przeproś.
Chciałem w niego trafić.
Ale czy ty, człowieku, uważasz, że przyprowadzanie tej dzieci to jest spoko rzecz?
Przepraszam.
A ty się może nie odzywaj, dobra? Bo to...
No jestem ciekaw, czy uważasz, że powinny w tym uczestniczyć dzieci?
Nie uruchamiaj tego pana, dobrze ci radzę, okej?
No jestem
Jasiu, też daj.
Nie, nie uruchamiaj tego pana, dobrze ci radzę.
ciekaw.
A ty podejdź i przeproś tą dziewczynkę. Tam siedzi.
Przepraszam, no.
To podejdź i przeproś.
Dobrze, że na tronie zasiadł Murano, jest porządek teraz zarządzony.